Siąga Jeremiasza, rozdział 52. Sedekiasz miał 21 lat, kiedy zaczął królować i królował 11 lat w Jerozolimie. Jego matka miała na imię Hamutal i była córką Jeremiasza z Libny. Czynił on to, co złe w oczach Pana. Zupełnie tak, jak czynił Joakim. Z powodu gniewu Pana przyszło to na Jerozolimę i Judę, aż odrzucił ich sprzed swego oblicza. Sedekiasz bowiem zbuntował się przeciw królowi Babilonu w dziewiątym roku jego panowania, dziesiątego miesiąca, dziesiątego dnia tego miesiąca. Nabuchodonozor, król Babilonu, wraz z całym swym wojskiem wyruszył przeciw Jerozolimie, rozbił obóz pod nią i zbudował przeciwnie niej szańce dookoła. Miasto więc było oblężone aż do jedenastego roku króla Sedekiasza, a w czwartym miesiącu dziewiątego dnia tego miesiąca wzmógł się głód w mieście i nie było chleba dla ludu tej ziemi. Kiedy zrobiono wyłom w murze miasta, wszyscy wojownicy uciekli i wyszli z miasta w nocy przez bramę między dwoma murami obok królewskiego ogrodu. Haldejczycy zaś leżeli wokoło miasta, a tamci poszli w stronę pustyni. Lecz wojsko Haldejczyków ścigało króla i dogoniło Sedekiasza na równinach Jerycha, a całe jego wojsko rozpieszło się od niego. Pojmali więc króla i przyprowadzili go do króla Babilonu do Ribla w ziemi Hamad, gdzie ten wydał na niego wyrok. Król Babilonu zabił synów Sedekiasza na jego oczach, a także wszystkich książąt Judy pozabijał w Ribla, a Sedekiaszowi wyłupił oczy. Potem król Babilonu zakł go w łańcuchy i uprowadził go do Babilonu i wsadził do więzienia aż do jego śmierci. W piątym miesiącu, dziesiątego dnia tego miesiąca, był to dziewiętnasty rok Nabuchodonozora, króla Babilonu, do Jerozolimy przybył Nebuzaradan, dowódca gwardii, sługa króla Babilonu i spalił dom pana i dom króla, wszystkie domy Jerozolimy i wszystkie wielkie budowle, spalił ogniem. Całe wojsko Haldejczyków, które było z dowódcą gwardii, zburzyło wszystkie mury wokół Jerozolimy, a część ubogich z ludu, i resztę ludu, która pozostała w mieście, zbiegów, którzy przyszli do króla Babilonu oraz resztę pospólstwa Nebuzaradan dowódca gwardii uprowadził do niewoli. Lecz pozostawił niektórych z ubogich tej ziemi, aby byli winogrodnikami i rolnikami. Chaldejczycy rozbili kolumny z brązu, które były w domu pana, podstawy i morze z brązu, które było w domu pana, a brązy z nich przenieśli do Babilonu. Zabrali też kotły, szufle, nożyce, miski, czasze oraz wszystkie naczynia z brązu, których używano do służby. Dowódca gwardii zabrał koropielnice, kadzielnice, misy, kotły, świeczniki, czasze i kubki, co było ze złota jako złoto, co było ze srebra jako srebro. Dwie kolumny, jedno morze, dwanaście wołów z brązu, które były pod podstawami, a które wykonał król Salomon w domu pana. A nie można było zmierzyć wagi brązu tych wszystkich przedmiotów. Co do kolumn, to każda miała 18 łokci wysokości i 12 łokci obwodu. Jej grubość wynosiła 4 palce, a w środku była pusta. Głowica na niej była z brązu. Wysokość jednej głowicy wynosiła 5 łokci. Naokoło głowicy była siatka i jabłka granatowe wszystko z brązu. Tak samo było z jabłkami granatu drugiej kolumny. A tych jabłek granatu było 96 po każdej stronie, wszystkich jabłek granatu było po 100 na siatce wokoło. Dowódca gwardii pojmał też najwyższego kapłana Serajasza, drugiego kapłana Sofoniasza i trzech stróżów progu. Z miasta zaś zabrał dworzanina, który był przełożonym nad wojskami, siedmiu z tych, którzy stawali przed królem, a których znaleziono w mieście, naczelnego pisarza wojskowego, dokonującego spisu ludu tej ziemi oraz sześćdziesięciu mężczyzn spośród ludu tej ziemi, których znaleziono w mieście. Tych więc zabrał Nebuzaradan, dowódca Gwardii i zaprowadził ich do króla Babilonu do Ribla. I król Babilonu Pobił ich i uśmiercił w ribla w ziemi Hamat. Tak został uprowadzony Juda ze swojej ziemi. Taka jest liczba ludu, który nabuchodonozor uprowadził do niewoli. W siódmym roku trzy tysiące dwudziestu trzech Żydów. W 18 roku Nabuchodonosora uprowadził z Jerozolimy 832 osoby. W 23 roku Nabuchodonosora, dowódca gwardii Nebuzaradan, uprowadził spośród Żydów 745 osób, razem 4600 osób. A w 37 roku, po uprowadzeniu do niewoli Joachina, króla Judy, w 12 miesiącu 25 dnia tego miesiąca, Ewil Merodak, król Babilonu, w roku objęcia królestwa wywyższył głowę Joachina, króla Judy i uwolnił go z więzienia. Rozmawiał z nim łaskawie i ustanowił jego tron wyżej niż tron królów, którzy byli z nim w Babilonie. I zmienił jego szaty więzienne i jadał on chleb zawsze przed nim po wszystkie dni swojego życia. Na jego utrzymanie zapewniono mu dzienną porcję przez króla Babilonu aż do jego śmierci po wszystkie dni jego życia